Cześć, witam serdecznie. Tym razem dość nietypowy film. Eee, a raczej jest to prośba do wszystkich, którzy mają styczność z Webasto. Eee, chciałbym wykonać sterownik do obsługi, do obsługi Webasto eee, na tej oto e, płycie. I teraz tak, przedstawię, jakie mam możliwości i będę Was prosił o opis w komentarzach, co ewentualnie można uruchomić, w jakiej kolejności, ewentualnie z propozycją, jakie mogą być to czasy, nastawy, regulacje. <clears throat> Mam taką płytę z wyświetlaczem dwa razy osiem znaków, trzy przyciski na dole. U góry możliwość zamontowania, tu akurat mam dwa, ale maksymalnie czterech diod. Jeden, tu może być druga, trzecia i czwarta e, dioda. E, zasilanie układu dwanaście woltów D C. Tu mam wyjście z MOSFETA razem z radiatorem, więc tu jest raczej na pewno wysterowanie e, pompki paliwowej. Mamy przekaźnik ze stykiem e, zwiernym, czyli może nam uruchomić na przykład wentylator, ale nie mam możliwości sterowania prędkością obrotową tego wentylatora. I to jest taka malutka wada. No niestety nie mam tutaj takiej możliwości, ale można zastosować dodatkowy regulator z potencjometrem do prędkości obrotowej P W M, a ten przekaźnik uruchomi e, ten wentylator lub go wyłączy, lub jakąś inną czyn-, czynność wykona, e, uruchamiając lub e, wyłączając. Mam też możliwość podłączenia. E, na przykład tu mam złącza i na nim mam masę oraz plus dwanaście woltów i dwa wejścia lub wyjścia. E, ewentualnie mogę podłączyć czujnik temperatury, e, lub jakiś inny czujnik, który będzie sprawdzał nam, nie wiem, obecność, e, płomienia, czy, e, no temperaturę tu już mamy, to mogę zastosować czujnik na przykład D S osiemnaście B dwadzieścia. E, lub jakiś przycisk, włącznik, zewnętrzne sterowanie, no cokolwiek. E, dodatkowo mamy do dyspozycji godzinę zegarkową. E, ja tu może tak wyjmę, o, wyświetlacz sobie odłączę zasilanie. E, jest możliwość, e, aktywacji, e, zegarka, czyli godziny zegarkowej. E, i na podstawie tego jakieś wysterowanie. Podtrzymanie baterią, e, pastylką dwadzieścia trzydzieści dwa.
Taka oto jest to płyta. E, bardzo proszę o wszelkie sugestie. Postaram się wszystko, co tylko jest możliwe i logiczne, zaimplementować do tego. E, myślę, że dla jakichś trzech osób e, pierwszych, które będą chętne na taki e, układ, e, otrzymają do testów e, zupełnie po kosztach e, wykonania i zapisania i napisania programu do tego sterownika do e, Webasto. Oczywiście standardowy przerywacz, który mógłbym zrobić, to e, mógłby uruchomić e, powiedzmy start, stop, e, uruchomienie czasowe, e, powiedzmy pompki, e, nastawy częstotliwości pracy tej pompki i uruchomienie przekaźnika ewentualnie do, do wentylatora. E, na tyle byłby taki zupełnie najprostszy, dlatego nic zupełnie jeszcze tu nie wykonałem. E, bardzo bym prosił o propozycje i wszelkie sugestie od Was, od tych wszystkich, co mają sterowniki różnego rodzaju lub chcą wykonać we własnym zakresie e, Webasto, bo gdzieś zdemontowali Webasto z auta. E, wiem, jakie są możliwości stricte takich chińskich e, sterowników, ale one mają transmisję do płyty głównej i ich nie da się wykorzystać e, do własnych e, projektów. Ja chcę to zrobić uniwersalnie, nie pod jedno Webasto, tylko tak, żeby mógł każdy w mniejszym lub większym stopniu wykorzystać sobie e, tego typu e, sterownik. E, Ok, to chyba byłoby na tyle. Serdecznie pozdrawiam, e, GRZESIEK. Bardzo proszę o komentowanie i wszelkie sugestie, sugestie pod filmem.